Dzień dobry, kochani. Dzisiaj wpadam z nagraniem, które nawiązuje do takiej wiadomości, którą otrzymałam od jednej z uczestniczek programu kursu Stań w swojej rodzicielskiej mocy i stawiaj zdrowo granice. I mówi ona, że miała trudny moment. I tak zapytała, czy też stwierdziła, że czasem musi być gorzej, żeby potem mogło być lepiej. I coś w tym jest. I o tym chciałam dwa słowa powiedzieć. <clears throat> Mianowicie, właściwie to jest prawda. Trochę zniechęcająca, <laughs> ale zachęcam Was do zmiany perspektywy. Co konkretnie mam na myśli? W momencie, kiedy podejmujesz decyzję, masz jakąś intencję, decyzję, intencję, cel, które słowo lepiej Ci siada? Czyli chcesz dokonać jakiejś zmiany pozytywnej z miejsca, w którym jesteś teraz, do miejsca, w którym jesteś tą wersją siebie, która już ma to życie, te relacje w rodzinie, te relacje z biznesem, z pieniędzmi, ze zdrowiem, w związku, czy cokolwiek jest twoim obszarem do rozwoju teraz. Chcesz przeprowadzić się przez tą zmianę i podejmujesz może właśnie albo jakiś kurs, albo jakąś pracę terapeutyczną, albo coachingową, czy cokolwiek innego, czy po prostu przeprowadzasz się, za tą decyzją idą jakieś konkretne działania i jest w tobie to mocne tak, to się zaczyna, mocne tak na zmianę, no to się zaczyna proces. I w tym procesie, jak ja to nazywam, muszą, bo muszą, bo muszą wybąbelkować na zewnątrz, tak jak masz, wyobraź sobie, że na dnie słoika są bąbelki, taki gaz śmierdzący. I te bąbelki muszą wydobyć się na powierzchnię, żeby, no niby ich nie czuć, niby ich tak bardzo nie widać, one są gdzieś na dnie, czujesz je, że ta woda nie jest klarowna, że ma ten smrodek w środku, ale nie jest to takie bardzo przeszkadzające. Tak naprawdę to po prostu można powiedzieć, że to wypierasz po to, żeby jakoś trwać w tym, co jest teraz. No i kiedy podejmujesz decyzję o zmianie, to zaczynasz pewne rzeczy widzieć klarowniej. Już trudno ci jest udawać, że tego nie ma. No i to jest trudne. Dlatego to jest trudne, ale musi się wydarzyć. Dlaczego? Dlatego, że ty potrzebujesz poczuć te emocje. Potrzebujesz poczuć te emocje, ponieważ to właśnie emocje, nie myśli, nie przekonania, nie brak umiejętności, tylko głównie twoje emocje działają w taki sposób, że zakotwiczają w twoim życiu, w twoim ciele i w twoim życiu to, czego nie chcesz. Te emocje to jest taka kotwica, która kotwiczy w twoim życiu, w twoim ciele i w twoim życiu to, co jest jakieś niewspierające przekonania, myśli, przekonania idące za nimi działania. I chociaż świadomie chcesz coś innego, wiesz, jakie są do tego narzędzia, bo może zrobiłeś kurs pozytywnej dyscypliny i wiesz, że masz tutaj, masz uprzejmy stanowczy komunikat, masz 4 płynne cele zachowania, masz pytanie pełne ciekawości, masz zachęty zacząć stosować różne wspaniałe narzędzia, to dopóty, dopóki te emocje w tobie siedzą, to one będą, pomimo że niby tam się są na dole, to one cały czas zasmradzają ci tą wodę i ty próbujesz działać inaczej, ale nie możesz. I teraz dlaczego one muszą wypłynąć na powierzchnię? No, żeby się uwolnić. A jak się uwalnia emocje? Poprzez czucie. Emocje uwalnia się poprzez ich poczucie. I no nie wiem, jak ja pracuję teraz z tematem obfitości finansowej, bo chcę wznieść mój biznes na wyższy poziom obfitości finansowej, moje życie w ogóle, no to przychodzą takie momenty, kiedy czuję regres, kiedy czuję, o Boże, mój mindset braku jest gorszy niż myślałam. O Boże, <laughs> ja się po prostu zaczynam, wszystkie te lęki, wstydy, poczucia winy związane z tym obszarem wychodzą jeszcze bardziej niż zwykle to miało miejsce, niż czułam to na co dzień. I musi się tak zdarzyć. Jeżeli jesteś tego świadoma i świadom, to bardzo ci to pomoże, bo nie będziesz mieć tych myśli, albo będziesz mieć, ale <laughs> będziesz mieć też obok inne myśli, myśli pod tytułem cofam się w rozwoju, myślałam, że mam już to przerobione. Wyobraź sobie, że idziesz spiralą do góry, po której jest góra, nie? Nie idziesz na azymut, chyba że jesteś alpinistą, ale to jest bardzo ryzykowne i może cię spowodować, że spadniesz i naprawdę na długo nie będziesz zdolny stać dalej. Więc lepiej iść spiralą do góry po tej górze. I na tej górze są takie różne południki. I tak masz, że okej, w danym momencie bardziej się skupiasz na relacji z dzieckiem jednym, w danym momencie na relacji z dzieckiem drugim, na relacji z partnerem, na relacji ze swoim ciałem, na relacji z biznesem i tak dalej, i tak dalej. I dochodzisz do jakiegoś kolejne piętro, powiedzmy do tej relacji z dzieckiem. I w poprzednim piętrze, nie trochę niżej, był jakiś spory kamień, przewaliłaś go, myślisz sobie, dobra, następnym razem będzie już lepiej. Idziesz na górę, patrzysz, a tam to dopiero jest, o kurde, głaz. No i jak widzisz ten głaz, no to myślisz sobie, ja pierdzielę. Masakra. No i No i co? I po prostu zaczyna być ciężko. Myślisz sobie, cofam się w rozwoju, no jest jeszcze gorzej niż było. Miało być coraz lepiej. Nie, to znaczy, że ty po drodze wyćwiczyłaś się tak w tym przenoszę na tym mniejszym kamieniu i wiesz już też, że możesz, że jesteś w stanie podnieść i ten wielki głaz. No i teraz mówię Wam to po to, żebyście nie bali się czuć, nie próbowali wypierać tych emocji. To jest największy problem w rozwoju, że my się boimy poczuć, bo każdy ma odruchy, mnóstwo mechanizmów obronnych, żeby poczuć te trudne emocje. I w dodatku, żeby te emocje cię nie zabrały, żebyś ty pod ich wpływem nie podejmował działań, co jest <laughs> niebywale trudne i w zasadzie takie tak do końca, nie do końca możliwe, ale żeby się jak najbardziej miała jednak i miał w sobie jednak, pomimo że czujesz te emocje, jesteś w takim dwupunkcie, jesteś w sobie i czujesz te emocje i pozwalasz im przez siebie przepływać, i jednocześnie masz w sobie tego obserwatora czułego, który też widzi, pieski przechodzą, koło piesków przechodzę, który też widzi to z czułością i obserwuje i cię wspiera, czyli jesteś jednocześnie tym kimś, kto ma te emocje i jednocześnie jesteś tym kimś, kto te emocje obserwuje i kto cię w tym wspiera. I dzięki temu przetransformujesz te emocje w moc. Z tego wstydu będzie odwaga, będzie potem spokój. Podniesie się po drabince Hawkinsa, kojarzycie może poziomy świadomości Hawkinsa, te emocje o niższych wibracjach na coraz wyższe się zaczną podnosić. I dlatego na przykład we wszystkich moich kursach, które ja, czy sesjach, które ja proponuję, oprócz tego, że sobie rozmawiamy, mamy wiedzę i tak dalej, to jest bardzo ważne. Natomiast jest jeszcze ważniejsze to, żeby umieć zarządzić tymi emocjami, które będą się w trakcie pojawiać. No bo będą, no bo jak mogą się nie pojawić? Jak myślisz sobie, skoro nasze emocje powiązane z nimi przekonania, które są przez te emocje zakotwiczone w twoim życiu, determinują twoje życie, no to jeżeli masz teraz jakąś sytuację, twój świat pokazuje, że no nie wiem, ja ta relacja z mężem czy z dzieckiem nie jest do końca tutaj halo, no to znaczy, że one tam są. No to znaczy, jak je uwolnić, no emocje się uwalnia w jeden sposób. <laughs> Przyzwalając sobie, żeby je poczuć. Poczuć, poczuć, poczuć. Nie tylko zaakceptować je na poziomie mentalnym, ale je przepłynąć przez swoje ciało i system energetyczny. Dlatego właśnie macie w kursie na przykład Stań swojej rodzicielskiej mocy, medytację transformacji trudnych emocji.
Ciekawa jestem, jak się z tym macie i czy obserwujecie to w swoim życiu, że żeby było lepiej, najpierw musi być gorzej. Dajcie znać. Życzę Wam tymczasem pięknego dnia i cudownych transformacji i nie bójcie się czuć. Buziaki.